Elo, elo, dzisiaj kolejny odcinek na kanale. Dzisiaj z całą ekipą z Robloxa horroru. Zostawcie suba i lajka na dwóch kanałach. Tutaj wyświetli się kanał kolega 1. No i nie przedłużając, zaczynajmy. No ja się już
Zostawcie subskrypcję pod kanałami, żeby przycisk subskrybuj był szary. Kliknijcie dzwoneczek, aby każde powiadomienie do Was przyszło.
No. A więc no, już bez przedłużania zaczynajmy szybko.
Pozdrawiam wszystkich.
wyjść.
Wejdźmy. Tutaj.
Tu.
Chodźcie, chodźcie.
No nie!
Tylko
No. Kar.
Tu.
Nie, dobra.
Dobra.
Dobra, jesteśmy wszyscy. No.
W każdym razie zapraszamy bardzo serdecznie do filmu. I to jest horror pod nazwą Hospital.
Hospital the Intruder.
The Intruder. A więc no już bez przedłużania runda się zaczyna i zaczynajmy. No poziom łatwy, żeby dało to się w jakikolwiek sposób przejść. I oczywiście przypominam, tak jak na początku filmu, że powinny to oglądać osoby powyżej wieku 7 lat, bo to oglądać, ale tak czy siak jest to horror. <laughs>
Ale jak ktoś się boi, to nie polecamy oglądać. Ale na pocieszenie tutaj mamy śmiesznego gościa. T.
No. Oho, telefon się już odpalił. No jakbym nie wiedział.
A potwór jest...
Ło.
Teraz jest na ulicy.
Idzie? Aha, no.
Na ulicy.
O, już nie.
Już zniknął.
Na jedynce jest, kamera 1.
Wszedł do domu.
Kamera 1. I teraz jak będzie albo na trójce, albo na ósemce, czy na ósemce teraz.
Read the manual on the bed leaves how to survive.
Jak będzie na trójce, to się chowamy.
Okej. Słyszę coś.
Nie, dalej jest na jedynce.
Słyszałem coś, ja nie wiem.
Trójka.
Trójka.
He, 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 he.
Ja już wyłączam. Robert, podbierz telefon. Gdzie jest potwór?
Lęk rośnie. Jak mamy lęk 100%, to auto...
Szóstka! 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 Szóstka!
Światło.
Światło!
Chodź, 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 szybko.
Szybko, dawaj, dawaj. Nie ruszamy się, nie ruszamy.
Dobra, i teraz do rogu. Kampimy w rogu.
Czekamy, aż potwór przejdzie. Okej.
Wszedł. Uwaga!
Otwiera drzwi.
Oczywiście na moim powie go nie widać. U mnie widać coś takiego.
Czemu ten potwór to jestem? Czemu ten potwór to jestem ja?
Nie wiem.
Dobra, już możemy się ruszyć.
Chyba.
No, wydaje mi się, że ta. No, jest chill.
Teraz szybko na kamerkę łazić. Ludzie.
To jest wieża Eiffla w ogóle. Zawsze chciałem tam pojechać, ale mi się nigdy nie uda. Znaczy co?
Ty, bo potwora nigdzie nie ma.
On pewnie będzie na trójce. Nie, jednak nie ma go. Słyszę jakieś. Na dwójce jest znowu. Gościu stoi na ulicy.
Ej, chowajcie się.
Jakim prawem tu niby auto nie przyjechało?
Wy to słyszycie?
Ale...
Na siódemce jest.
O cholera, to jest obok nas.
Ten.
Seba, co ty robisz?
Gaście to światło!
Ja nie mogę, 0 IQ mu się odpaliło.
Dobra, nie ruszamy się.
Nie ruszamy się. Oczywiście widzowie, jak ktoś ma przester, no to sorry, ale to nie moja sprawa, tylko to ich problem, a więc.
Robię.
Dobra, prosto do rogu.
Telefon dzwoni.
Przypominam, żebyście zostawili suba i lajka, bo dobijamy 20 do końca wakacji.
Ciekawe, gdzie on jest.
Ciekawe.
Jak?
Nie drzyj się tak. Nie ma go.
Gdzie jest?
Nie ma go. Nie. I trójka. Na trójce jest.
Yeah. Pamiętacie?
Ale to było na tym, na trudnym.
Tak.
Tak.
Gdzie jest?
Na szóstce.
Indalam.
Okej.
Okej, jest. Na razie jest. Nie wiem, czy dobrze.
Na razie jest chyba git.
Jest 70% ręku.
On idzie?
Ile?
70%.
No czemu ty nie byłeś na kamerach, tylko tu stałeś? Teraz to już zginiesz, nie ma szans.
Idzie.
Wiem, wiem. Otworzył szafę. Siema. Elo.
Dobra, zginąłem.
Bambiku. Elo, Bambiku.
To co się stało?
No skończył mu się ten. W kamery.
Bo ja byłem gotowy, żeby zgasić światło.
Ty, no nie ma go nigdzie. Jednak jest na dwójce.
Druga.
No.
Ogólnie.
Będę wam pisał na czacie Robloxowym, gdzie on jest.
Na jedynce.
Na jedynce? Dobra. 1,
Nie ma go na jedynce.
Na czwórce jest.
4.
Gdzie on jest?
Na piątce.
Piątce. Co to jest?
Nie wystraszcie się, bo jest jumpscare. 2, 1, 4, 5. Na trójce.
Ja bym się zaczął szykować.
Ja też. Teraz przejdzie do szóstki.
Jest w szóstce.
Tak, jest.
Tak.
Szybko!
Speedrun. Dobra, na razie jest dobrze. Stop hiding, guys. We need to watch this. What is this dude? Rose. Nie, no to nie ja pisałem. O.
O! O! Otwiera. O, teraz nie.
Otworzył szafę.
No to ja.
O. <laughs>
Gdzie? Kamery.
Chyba będzie na dwójce.
A to koniec już. To już koniec.
Koniec?
To chłopie.
Na dwójce jest.
Powinno być już koniec, bo już dwa razy był.
3. Albo 2, w sumie nie wiem.
Nie, było pisane, że dwa razy już.
Ja oczywiście, widzowie, przypominam, że ja to nagrywam w ogóle w nocy już pół do 22, w sensie nie jest to noc, ale jest ciemno.
Udało się.
No.
Jest, czyli teraz nagrywamy
Dobra.
Ej,
nową
Dobra, no to dzięki za oglądanie wszystkim.
ale intro sprzedaje się wolność.
To nie wiem, czy to było takie ciekawe, raczej było nudne, ale oczywiście widzimy się za kilka dni albo nie wiem kiedy. To na razie.
3 lajki, nowa część.